Z nami Fiodor Czerkaszyn po oficjalnej konferencji anonsującej galę Różański Okolie, walka o Mistrzostwo Świata i również ty będziesz na tej imprezie.
Witam wszystkich serdecznie. Tak, szykuje się bardzo duże wydarzenie. Łukasz Różański, Okolie. Będzie to w Rzeszowie. Cieszę się, że będę mógł występować na takiej dużej gali. Ostatnio stoczyłem pojedynek w lutym, tak, gdzie w Białymstoku wygrałem Kolumbijczyka, więc mam nadzieję, że tutaj też zareprezentuję się z dobrej strony. Jakby cieszę się, że mam możliwość częstego takiego występowania na tym ringu, bo to jest też ważne, żeby była ta częstotliwość. Także cały czas jestem w Warszawie w tej chwili, przygotowuję się do tej gali, więc po prostu się cieszę, że mogę wystąpić.
Jak oceniasz ten twój powrót w Białymstoku? To nie był łatwy dla ciebie pojedynek, pewnie też popełniłeś kilka błędów. To raczej był taki po prostu przedsmak tego, co się może wydarzyć w 2024 roku.
To tak naprawdę był powrót na ring, tak, docieranie też z nowym trenerem jakby i mi się wydaje, że oczywiście są rzeczy do poprawy. Natomiast po takiej walce czułem siebie, że no wróciłem w końcu jako taki sparring, trzeba było uważać też, bo przeciwnik mógł uderzyć i miał sporo nokautów na koncie, więc czuć było jego ciosy, więc nie wyobrażałem sobie wyjść z tamtego pojedynku przegranym, dlatego była koncentracja, motywacja, żeby wyjść z ringu z uniesioną ręką do góry. Natomiast teraz w maju już czuję taką pewność, tak, że wracam, widzę też swoje poprawę w tych sparingach, na treningach. Trzeba wracać po prostu do swojego stylu takiego boksu, który zawsze reprezentowałem i mam nadzieję, że 24 maja to pokażę.
Czy po tym trudnym ubiegłym roku twoja perspektywa na boks zawodowy, na twój rozwój zmieniła się troszeczkę? Czy raczej, tak jak wspominasz, chcesz kontynuować te elementy, wrócić do tego starego Fedora, który no, jest bardzo efektywny i efektowny, czy jednak pewna perspektywa się zmieniła po tym sierpniowym pojedynku?
Perspektywa w sensie takim, że mówisz o takich większych, tak, wyzwaniach. No oczywiście, że kierunek jest jeden, tak, podwinęła się noga, tak się bywa w życiu niestety. Natomiast gdzieś wyciągam z tego też wnioski, tak, gdzie popełniłem błędy. Może gdzieś w tym teamie, tak, był bałagan, gdzie trzeba po prostu wszystko ustalić, żeby konkretnie mieć trenera, żeby było to oko trenerskie, które ciebie zawsze może poprawić, naprawić w dobrym kierunku, powiedzieć, gdzie jest źle, gdzie jest dobrze, więc popełniłem tam taki mocny błąd, tak, w tym wszystkim. Natomiast teraz już nie chcę tego popełniać, dlatego trzymam się planu jakiegoś, tak, ufam swojemu teamu, tym ludziom, którzy są obok mnie i oczywiście kierunek się nie zmienił, tak, tylko iść w stronę Mistrzostwa Świata, dążyć do tego i dzięki tutaj promotorowi i ludziom, którzy wokół mnie, myślę, że razem do tego wszystkiego dojdziemy, tak.
Sporo mówi się o twoich pojedynkach W Stanach Zjednoczonych, sam tam walczyłeś, boksowałeś już, przygotowywałeś się. Czy teraz w tym 2024 roku możemy częściej spodziewać się ciebie jednak na tych walkach 8-10 rundowych w Polsce, czy jeśli nadarzy się okazja, to jednak spróbujesz walki w Stanach? Niekoniecznie z jakimś wielkim, poważnym rywalem, tylko po prostu takie pojedynki jak robisz w Polsce, to czy będziesz toczył również je w Stanach?
No teraz przede mną właśnie ten pojedynek 24 maja, tak, gdzie jest naprawdę taka duża gala na polskim podwórku. Natomiast jak pytasz o Stanach, to oczywiście nie zamykam się, tak, to nie jest tak, że koniec i po temacie. Po prostu jest możliwość na przykład walczenia, tak, walki tutaj, no to super, że jest taka możliwość, walczę. Będzie możliwość tam, nie wiem, Stany, Anglia czy coś, walczymy, więc mi się wydaje, że po prostu nie zamykamy się tylko na Polsce czy tylko na Stanach.
Maciek Sulecki teraz sparował z Canelo Alvarezem, chyba nadal sparuje. Jak nadarzy się jakaś okazja, że jakaś gwiazda będzie chciała posparować z tobą, żebyś pomógł tej gwieździe w przygotowaniach, to również jesteś gotowy na taki wyjazd. Oczywiście, jeśli nie będzie to kolidowało z twoimi pojedynkami.
Tak, jak nie będzie się kolidowało. Dzięki Bogu jakby miałem taką też okazję posparować, w sensie nie z Canelo, wiadomo, ale też z wysokiej półki zawodnikami. Jest to bardzo dobre doświadczenie, tak, przede wszystkim zobaczyć, jak działa team na przykład, jak sam psychicznie czuje ten zawodnik siebie w trakcie przygotowania, tak, bo to jest taki ciężki okres w obciążeniach i tak dalej, więc mi się wydaje, że to jest super doświadczenie dla każdego ambicjonalnego takiego zawodnika i jak takie propozycje będą i tak jak mówisz, żeby się nie kolidowało z walkami, no to jasne, że tylko tak.
Ile walk jeszcze mógłbyś stoczyć teraz w tym roku? Czy masz jakiś konkretny plan? No bo wiemy, że już niedługo ten pojedynek w Rzeszowie, ale potem jeszcze jest kolejne miesiące, gdzie pewnie po wakacjach mógłbyś stoczyć jeszcze nawet dwa pojedynki. Bierzesz to pod uwagę, czy raczej potem będzie tylko jeden pojedynek?
Zobaczymy, ale w kontrakcie mam zapełnione 3 walki w roku, tak, więc jak będzie taka możliwość tam stoczyć więcej niż 3, no to chętnie, ale zwykle to jakby promotorzy dotrzymują się planu.
Jeszcze ostatnie pytanie. Kończy się kontrakt telewizyjny z Andrzeja Wasilewskiego z telewizją TVP. Nie wiadomo jeszcze kto, gdzie będzie, w której telewizji będą pokazywane te imprezy. No za chwilę może być, teraz mamy dwie duże imprezy, już również polsko-polskie walki są na tych imprezach. Wiem, że no w pewnym momencie miałeś taki już plan na tą walkę Mistrzostw Świata, na rozwijanie się, że tak się polsko-polskie walki ci nie interesowały. Czy teraz cokolwiek się zmienia? Na przykład nie, jakby kiedykolwiek przyszła propozycja walki z Maćkiem Sulęckim w jakimś catchweighcie na przykład, bo teraz super średnia u Maćka, to bierzesz to pod uwagę, czy raczej nadal kontynuujesz ten swoją, ten etap, konkretny etap walki o tytuł?
Nie zamykam się też, tak, na takie propozycje, bo tak naprawdę nie wiem jakby co będzie, tak, o tym mówimy, ale tak jak idę na razie tak w swoją drogą, Maciek idzie swoją, Mówimy jeszcze może o innych jakichś zawodnikach w Polsce, no to mówię, ja nigdy się nie zamykałem tak po prostu, ale i też nigdy nie wyzywam, bo bez sensu gdzieś tam krzyczeć i tak dalej. Robimy każdy swoją robotę, chcę też prezentować przede wszystkim siebie, Polskę, Ukrainę też na międzynarodowych ringach, więc bardziej mi się wydaje, że skupiam się na takie duże wyzwania zagraniczne, żeby było możliwość zdobyć coś dla naszych krajów, tak.
Dziękuję ci bardzo, trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję wszystkich, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już niedługo w Rzeszowie.